dziesięć procent. O tyle w skali roku może wzrastać wartość zestawów klocków Lego, co sprawia, że pod względem opłacalności wyprzedzają one tradycyjne inwestycje w złoto czy indeksy giełdowe. Dlaczego te niepozorne, niewielkie elementy z tworzywa sztucznego osiągają tak zdumiewające wyceny na rynkach wtórnych? Odpowiedź kryje się w rygorystycznych standardach produkcyjnych oraz unikalnej filozofii projektowania, która zapewnia pełną kompatybilność elementów wyprodukowanych na przestrzeni kilkudziesięciu lat. Proces powstawania klocków rozpoczyna się od surowego granulatu tworzywa sztucznego, który trafia do zautomatyzowanych systemów podawania. Ale jak dokładnie przebiega transformacja tych małych granulek w precyzyjne moduły budowlane? Wysokie ciśnienie i temperatura rzędu dwustu trzydziestu stopni Celsjusza upłynniają materiał, który następnie zostaje wstrzyknięty do stalowych form z dokładnością mierzoną w mikronach. Wewnątrz hal produkcyjnych można zauważyć, jak rzędy wtryskarek pracują bez przerwy w cyklu trwającym zaledwie kilkanaście sekund. Sprzęt stopniowo wypełnia każdą szczelinę matrycy, a zautomatyzowane manipulatory odbierają gotowe elementy, zanim te zdążą całkowicie ostygnąć. Pył osiada powoli na obudowach maszyn, podczas gdy tysiące klocków przesuwają się po systemach taśmociągów do sekcji sortowania. Dalej robi się trudniej, ponieważ każdy komponent musi przejść rygorystyczną kontrolę jakości, aby zagwarantować idealną siłę łączenia, znaną jako sprzężenie mechaniczne. Filozofia projektowania opiera się na utrzymaniu stałych tolerancji wymiarowych, które nie mogą przekroczyć dwóch tysięcznych milimetra. Na pierwszy rzut oka produkcja zabawek wydaje się prostym procesem masowym, ale w rzeczywistości wymaga ona poziomu precyzji spotykanego w inżynierii lotniczej. Właśnie ta powtarzalność sprawia, że klocek wyprodukowany pięćdziesiąt lat temu idealnie pasuje do elementu, który opuścił linię produkcyjną dzisiaj. Proces dopiero nabiera tempa, gdy gotowe partie trafiają do zautomatyzowanych magazynów wysokiego składowania, gdzie roboty poruszają się między regałami z dużą prędkością. Widać, jak cyfrowe systemy nadzorują każdy gram materiału zużytego podczas formowania wtryskowego. Każda partia surowca jest monitorowana pod kątem stabilności koloru oraz wytrzymałości strukturalnej, co zapobiega pękaniu plastiku pod wpływem naprężeń. Tak rygorystyczne podejście do technologii wytwarzania buduje fundament pod długoterminową wartość kolekcjonerską produktu. Droga od polimeru do gotowego zestawu trwa dalej bez pośpiechu, gwarantując trwałość na pokolenia.
Pamięć i wspólnotowa pasja stanowią fundament, na którym opiera się rzeczywista wartość rynkowa klocków, wykraczająca daleko poza fizyczny koszt polimerów czy liczbę elementów w pudełku. Choć produkcja seryjna narzuca ramy cenowe w sklepach, to mechanizmy psychologiczne i kulturowe decydują o tym, jak te przedmioty zyskują na znaczeniu po latach. Dlaczego określone zestawy drożeją drastycznie, podczas gdy inne tracą na znaczeniu? Odpowiedź kryje się w silnym zakotwiczeniu w popularnych uniwersach takich jak Gwiezdne Wojny czy Harry Potter, a także w seriach dedykowanych dorosłym kolekcjonerom, do których należą budynki modułowe oraz linia Creator Expert. Wycofanie produktu ze sprzedaży uruchamia nieuchronny proces rynkowy. W momencie, gdy linie produkcyjne zatrzymują się, a oficjalna dystrybucja wygasa, rzadkość występowania konkretnego modelu łączy się z nostalgią kupujących. Można zauważyć, jak ceny na rynkach wtórnych stopniowo pną się w górę, reagując na malejącą podaż oryginalnie zamkniętych opakowań. siedem tysięcy pięćset elementów, dokładnie tyle części składa się na konstrukcję modelu Millennium Falcon z serii Ultimate Collector Series, który stał się symbolem finansowego sukcesu marki. Ten zestaw reprezentuje globalną ikonę popkultury, oferując niespotykany dotąd poziom szczegółowości technicznej i odwzorowania detali filmowych. Sprzęt ten stopniowo zmieniał status z zabawki w pożądany aktyw, stając się najdroższym oficjalnie sprzedawanym produktem w historii firmy. Dalej, proces analizy wartości robi się trudniejszy, gdyż wkracza w sferę emocji. Nabywcy decydujący się na takie inwestycje nie płacą wyłącznie za plastikowe komponenty tłoczone w fabrycznych formach. W rzeczywistości fundusze są lokowane w zbiorową pamięć o uniwersum, które dany przedmiot reprezentuje. Każdy precyzyjnie odlany klocek staje się nośnikiem konkretnych wspomnień i przywiązania do marki, co buduje stabilną bazę dla długoterminowego wzrostu wyceny. Przejście na kolejny poziom kolekcjonerstwa często zaczyna się od jednej konkretnej konstrukcji, która budzi szczególne zainteresowanie i staje się celem wieloletnich poszukiwań. Kolejne fazy rozwoju rynku jedynie utwierdzają te zasady, sprawiając, że kultowe modele stają się fundamentem nowoczesnego kolekcjonerstwa. Stalowe formy wtryskowe nadają kształt elementom, ale to rynek wtórny i historia marki ostatecznie ustalają ich miejsce w hierarchii wartości. dwadzieścia osiem ton surowca. Dokładnie tyle plastiku mieści każda ciężarówka, która dociera do fabryki, by zapoczątkować proces tworzenia elementów pasujących do siebie przez całe pokolenia. Dlaczego tak ogromne transporty granulatu poddawane są tak rygorystycznej procedurze już na samym wjeździe? Początkowy etap logistyczny wydaje się rutynowy, ale bez absolutnej czystości materiału klocki nie uzyskałyby swojej legendarnej trwałości.
Transporty rozładowuje się za pomocą sprężonego powietrza, które wpompowuje plastik do pionowych, wysokich silosów magazynowych. Można zauważyć, jak granulat przemieszcza się pod ciśnieniem w górę, trafiając do tymczasowych zbiorników, skąd systematycznie spływa w głąb linii produkcyjnej. Dalej robi się trudniej. Inżynierowie wybrali jako podstawowy budulec pierwotny akrylonitryl butadien sztyren, znany jako inżynieryjne tworzywo A B S. Ten konkretny plastik charakteryzuje się wysoką wytrzymałością mechaniczną oraz optymalną elastycznością. Na pierwszy rzut oka granulki przypominają jedynie drobne ziarna ryżu. Ale to właśnie one gwarantują brak odkształceń i skurczu materiału, nawet po kilkudziesięciu latach intensywnego użytkowania. Surowiec w formie małych perełek o wysokiej czystości musi przejść przez etap kontroli jakości. Każda partia jest szczegółowo badana pod kątem wilgotności, spójności koloru oraz zachowania chemicznego. Dopiero po uzyskaniu certyfikatu jakości materiał może zostać dopuszczony do wtryskiwania. Proces dopiero nabiera tempa. Z wysokich silosów plastikowy granulat grawitacyjnie opada w dół, wpływając do gęstej sieci długich i powyginanych rurociągów rozciągniętych pod stropem fabryki. Wewnątrz tych przewodów materiał przemieszcza się nieustannie, płynąc wprost do sekcji formowania wtryskowego, która stanowi centrum całego zakładu. Widać, jak rury doprowadzają granulat bezpośrednio do maszyn formujących, gdzie następuje nadanie kształtu poszczególnym elementom. pięćdziesiąt odcieni to aktualna paleta barw, którą zarządza system produkcyjny przy użyciu ściśle tajnych receptur standaryzowanych od dekad. Plastik jest mieszany z pigmentami na bardzo wczesnym etapie, co gwarantuje równomierne rozłożenie koloru w całej masie surowca jeszcze przed rozpoczęciem właściwej obróbki termicznej. Każda partia barwnika podlega ścisłemu nadzorowi, aby zachować identyczną tonację między różnymi seriami produkcyjnymi. Wszystko się komplikuje, gdy system musi utrzymać taką samą stabilność chemiczną dla każdego z dziesiątek kolorów. Zautomatyzowane dozowniki precyzyjnie odmierzają pigmenty, które łączą się z bezbarwnym granulatem w komorach mieszania. Proces ten kładzie fundament pod estetykę końcowego produktu. Materiał przygotowany w ten sposób przesuwa się w stronę wtryskarek, kończąc etap przygotowania surowca. czterysta czterdzieści stopni Fahrenheita to dolna granica temperatury, przy której półprodukt z tworzywa sztucznego zaczyna swoją transformację w obszarze formowania wtryskowego. Po zakończeniu etapu mieszania barwników masa trafia bezpośrednio do centralnej przestrzeni fabryki, gdzie z ogromną precyzją wyłania się kształt każdego klocka.
Dlaczego proces ten nie dopuszcza nawet najmniejszych odchyleń od normy? Każdy element musi idealnie pasować do pozostałych, dlatego wewnątrz wtryskarki mieszanka jest podgrzewana do poziomu między czterysta czterdzieści a pięćset dziewięćdziesiąt stopni, aż osiągnie gęstą konsystencję przypominającą pastę do zębów. Pod ekstremalnym ciśnieniem roztopiony polimer jest wtłaczany do stalowych form, gdzie siła nacisku dochodzi do dwudziestu dziewięciu tysięcy funtów na cal kwadratowy. Taka moc gwarantuje, że materiał dotrze do każdego, nawet najmniejszego zakamarka matrycy. Warto zauważyć, że przy chęci stworzenia nowego wzoru konieczna jest całkowita wymiana stalowej formy, ponieważ stanowi ona nadrzędny wzorzec definiujący finalny produkt. Dalej robi się trudniej, gdy gorące tworzywo styka się z chłodną powierzchnią stali. Schładzanie następuje niemal natychmiastowo, blokując geometrię elementów zaledwie kilka sekund. Można zauważyć, jak forma otwiera się, a gotowe klocki są uwalniane w jednostajnym, kontrolowanym rytmie, niczym wydruki z precyzyjnej maszyny. Proces dopiero nabiera tempa. Każdy element przechodzi przez system czujników optycznych o wysokiej rozdzielczości, które skanują go pod każdym możliwym kątem. System weryfikuje płaskość, geometrię oraz precyzję wszystkich punktów łączenia. Nawet ledwo widoczna rysa lub odchylenie krawędzi o ułamek milimetra skutkuje natychmiastowym usunięciem klocka z linii produkcyjnej. Wadliwe komponenty nie stają się jednak odpadem, lecz są zbierane i mielone bezpośrednio w obrębie zakładu. Przejście na kolejny poziom następuje po pozytywnym przejściu kontroli, gdy klocki przejmują roboty transportowe typu A G V. Maszyny te poruszają się autonomicznie po wyznaczonych trasach fabrycznych, co jest standardem w tych zakładach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Gdy pojemnik przy wtryskarce zostaje zapełniony, robot podjeżdża, odbiera go i podstawia pusty kosz. Każda jednostka posiada unikalny kod kreskowy, co pozwala systemowi centralnemu śledzić typ, ilość i lokalizację partii w czasie rzeczywistym. Tylko komponenty spełniające rygorystyczne normy trafiają do sekcji dekoracji, gdzie minifigurki zyskują swoją tożsamość. Na pierwszy rzut oka detale wydają się proste, ale w rzeczywistości są nanoszone metodą tampodruku z dokładnością do tysięcznych części sekundy. Miękka gumowa podkładka pobiera tusz z wytrawionej płyty i przenosi go na plastik, przypominając proces zdejmowania odcisków palców. Widać, jak roboty obracają każdy element pod głowicą drukującą, podczas gdy kamery inspekcyjne wykrywają błędy rzędu czterech tysięcznych cala.
W obrębie tego samego systemu zautomatyzowane ramiona montują ramiona w stawach barkowych, osadzają głowy na szyjach i nakładają nakrycia głowy. Po zakończeniu zdobienia torsów i głów, części trafiają do pojemników, które są delikatnie wstrząsane w celu optymalizacji wolnej przestrzeni. Wszystko to dzieje się przed transportem do magazynu wysokiego składowania, gdzie regały sięgają stu dwudziestu jeden stóp wysokości. System komputerowy zarządza każdym ruchem, zapewniając, że elementy wyprodukowane nawet w odstępie kilkunastu lat będą do siebie pasować. pięćdziesiąt tysięcy pudełek. Tyle może opuścić najszybsze linie pakujące w ciągu zaledwie dwudziestu czterech godzin. Każdy woreczek z klockami jest ważony i mierzony, aby potwierdzić zgodność z konfiguracją przed umieszczeniem w kartonie wraz z instrukcją. Zautomatyzowane systemy wznoszą opakowania, ładują zawartość i wykonują ostateczny test przed zamknięciem wieka. Po zaklejeniu i zabezpieczeniu pudełka otrzymują kody identyfikacyjne, które wiążą je na stałe z daną partią produkcyjną w globalnej bazie danych. Wydaje się to końcem drogi, ale w rzeczywistości gotowe zestawy trafiają teraz do strefy pakowania zbiorczego. Maszyny grupują produkty według tras wysyłkowych i umieszczają je w wytrzymałych kartonach transportowych. Można zauważyć, jak automaty owijają drewniane palety wieloma warstwami folii termokurczliwej i naklejają kody śledzenia. Transport odbywa się ciężarówkami lub kontenerami morskimi do wielkich centrów logistycznych, skąd sieć dystrybucji dociera do ponad stu czterdziestu krajów świata. Stal i precyzyjne polimery kończą swoją podróż, trafiając na półki tysięcy sklepów detalicznych. Obok skomplikowanych i kosztownych zestawów konstrukcyjnych istnieje jednak przedmiot o zupełnie innym charakterze, często traktowany jako oczywistość. Jest nim ołówek, narzędzie do nauki, które mimo niskiej ceny skrywa w sobie zaskakująco złożony proces wytwórczy. Droga materiału opuszcza halę produkcji klocków, otwierając etap analizy powstawania przyborów piśmienniczych. sto pięćdziesiąt kilometrów od najbliższej fabryki, w głębi gęstych kompleksów leśnych, rozpoczyna się proces formowania ołówka. Drewno stanowi fundament całej konstrukcji, pełniąc rolę sztywnego kręgosłupa podtrzymującego rdzeń. Dlaczego producenci wybierają tylko określone gatunki drzew do tej produkcji? Na pierwszy rzut oka każde drewno wydaje się odpowiednie, ale w rzeczywistości musi ono posiadać prostolinijny układ włókien i niską gęstość, co zapobiega wypaczaniu podczas obróbki termicznej. Najbardziej pożądanym surowcem jest cedr kalifornijski, ceniony za swój charakterystyczny aromat oraz unikalną odporność na pękanie podczas wieloetapowego suszenia.
Ale to dopiero początek. Pozyskiwanie surowca nie odbywa się w sposób przypadkowy. Pnie pochodzą ze ściśle zarządzanych plantacji leśnych, gdzie każda wycięta jednostka jest natychmiast zastępowana nowym nasadzeniem, co gwarantuje stabilność łańcucha dostaw dla przemysłu papierniczego. Po ścince kłody są dzielone na równe odcinki i ładowane na specjalistyczne naczepy ciężarowe zmierzające do tartaku. Można zauważyć, jak potężne chwytaki hydrauliczne układają pnie z milimetrową precyzją, przygotowując je do transportu. Transport dociera do zakładu przetwórczego. Surowy materiał musi zostać poddany obróbce z niemal absolutną dokładnością, aby uniknąć strat materiałowych. Kłody trafiają pod ostrza pił taśmowych, które tną je na cienkie arkusze nazywane listewkami. Każda taka listewka ma grubość od pięciu do sześciu milimetrów, co stanowi dokładnie połowę korpusu przyszłego ołówka. Wydaje się prostym pocięcie drewna na cienkie deszczułki, ale w rzeczywistości każda z nich przechodzi rygorystyczną selekcję. Sensory optyczne oraz pracownicy kontroli jakości analizują powierzchnię pod kątem sęków, pęknięć czy jakichkolwiek odkształceń. Elementy wadliwe są natychmiast usuwane z linii, aby nie naruszyć integralności gotowego produktu. Dalej robi się trudniej. Proces nabiera tempa w sekcji żłobienia. Każda listewka przechodzi przez frezarkę, która wycina wzdłuż jej powierzchni serię płytkich kanałów. Te wgłębienia są przeznaczone na osadzenie grafitowego wkładu, a ich rozmieszczenie musi być idealnie symetryczne. Widać, jak głowice tnące usuwają nadmiar drewna, tworząc idealne tory dla grafitu. Odchylenie rzędu ułamka milimetra spowodowałoby pękanie rdzenia podczas późniejszego temperowania. Na koniec etapu nakładana jest mikroskopijna warstwa oleju lub wosku, która wygładza teksturę i przygotowuje drewno do klejenia. Równolegle powstaje drugi kluczowy element, czyli dusza ołówka. Grafitowy rdzeń, często błędnie nazywany ołowiem, to w rzeczywistości krystaliczna forma węgla o strukturze warstwowej, która umożliwia płynne przesuwanie się po papierze. Minerał ten wydobywa się głównie w kopalniach odkrywkowych na terenie Chin, Brazylii, Indii czy Mozambiku. Kiedy geolodzy zlokalizują złoże, ciężki sprzęt lub kontrolowane detonacje kruszą skałę płonną, aby wydobyć surowiec. Ruda trafia do zakładu rafinacji, gdzie następuje wielostopniowe kruszenie i oczyszczanie z pozostałości ziemi oraz metali śladowych. Celem jest uzyskanie pyłu grafitowego o czystości przekraczającej dziewięćdziesiąt procent. To właśnie jakość tego proszku determinuje, jak gładko ołówek będzie pisał i jaką wytrzymałość osiągnie gotowy produkt. I to jeszcze nie koniec. Oczyszczony pył grafitowy miesza się z gliną, która pełni funkcję spoiwa strukturalnego. Stosunek tych dwóch składników definiuje twardość pisania. Większa ilość gliny tworzy twarde i jasne wkłady typu H, natomiast przewaga grafitu owocuje miękkimi i ciemnymi śladami oznaczonymi jako B.
Masa jest wyrabiana w mikserach przemysłowych do uzyskania całkowitej jednorodności. Wszystko się komplikuje podczas procesu wytłaczania. Pasta jest przeciskana przez dysze, tworząc długie, cienkie pasma przypominające nitki spaghetti o średnicy zaledwie kilku milimetrów. Te delikatne włókna są suszone, a następnie wypalane w piecach tunelowych w temperaturach od tysiąca do tysiąca dwustu stopni Celsjusza. Wysoka temperatura utwardza rdzeń i stabilizuje jego strukturę wewnętrzną. Na koniec wkłady są nasączane woskiem, aby zminimalizować tarcie podczas pisania. W zakładach produkuje się także wkłady kolorowe, które wymagają zupełnie innej technologii. Zamiast grafitu i gliny stosuje się pigmenty zmieszane z woskami, olejami oraz wypełniaczami takimi jak kaolin lub talc. Receptura zmienia się w zależności od przeznaczenia produktu. Ołówki szkolne zawierają więcej wosku dla łatwiejszego blendowania kolorów, podczas gdy te dla artystów mają wyższe stężenie pigmentów i żywic zwiększających trwałość. Ważnym szczegółem jest fakt, że wkłady kolorowe nie mogą być wypalane w piecach. Wysoka temperatura nieodwracalnie zniszczyłaby jakość pigmentu i zmieniła jego właściwości optyczne. Zamiast tego są one delikatnie suszone powietrzem i cięte na odcinki odpowiadające długości ołówka. Przejście na kolejny poziom następuje w sekcji składania. Na tym etapie drewniane listewki spotykają się z gotowymi wkładami. Precyzyjnie wyżłobiona deszczułka trafia na system przenośników, gdzie automatycznie lub ręcznie, w przypadku serii premium, umieszcza się grafity w kanałach. Następnie druga listewka, pokryta cienką warstwą spoiwa klejącego, jest dociskana do pierwszej, tworząc strukturę kanapkową. Całość trafia pod prasy kalibrowane, które z siłą kilku ton spajają oba elementy. Blok musi leżakować przez ściśle określony czas, aby klej w pełni zastygł, a naprężenia w drewnie uległy zniwelowaniu. Tylko po całkowitym ustabilizowaniu struktury można przystąpić do cięcia. Piły automatyczne dzielą szeroki blok na pojedyncze sztuki o standardowej długości siedemnaście i pół centymetra. Można zauważyć, jak surowe krawędzie znikają pod głowicami profilującymi, które nadają ołówkom kształt okrągły, sześciokątny lub trójkątny. Po nadaniu formy każdy egzemplarz przechodzi kontrolę wizualną. Maszyny i ludzie sprawdzają, czy rdzeń znajduje się idealnie w centrum i czy na drewnie nie ma odprysków. Kolejnym etapem jest malowanie. Ołówki przechodzą przez komory natryskowe, gdzie nakłada się od trzech do sześciu warstw lakieru, od podkładu po warstwę ochronną. Choć kolor żółty dominuje w tradycji, paleta barw jest obecnie niemal nieograniczona. Na wyschniętą powierzchnię nanosi się oznaczenia za pomocą walców drukarskich lub maszyn do tłoczenia na gorąco.
Informacje takie jak twardość grafitu, nazwa marki czy kod produktu są trwale utrwalane na korpusie. W modelach z wyższej półki stosuje się grawerowanie laserowe lub metaliczną folię. Ostatnim elementem konstrukcyjnym jest montaż gumki. Metalowa tulejka, zwana skuwką, łączy gumowy element wykonany z kauczuku syntetycznego z drewnianym końcem ołówka. Urządzenia automatyczne zaciskają metal z siłą, która gwarantuje stabilność, ale nie powoduje pęknięcia cedrowego drewna. Niektóre modele są dodatkowo temperowane przez stałe ostrza ustawione pod precyzyjnym kątem, aby odsłonić rdzeń przed pakowaniem. Proces kończy się wielopunktową weryfikacją jakości, po której ołówki są sortowane w zestawy i umieszczane w opakowaniach kartonowych, metalowych lub drewnianych kasetach. Gotowe partie towaru są paletowane i wysyłane do centrów logistycznych. Roztopiony strumień produkcji zamienia się w gotowe narzędzia, które trafiają do użytkowników na całym świecie. Materiał opuszcza fabrykę, przechodząc w spokojną fazę dystrybucji. sto siedemdziesiąt etapów produkcji składa się na powstanie przedmiotu, który tylko na pierwszy rzut oka wydaje się prymitywnym narzędziem. Każdy egzemplarz stanowi finał drobiazgowej i skomplikowanej podróży surowców, która swój początek ma w odległych lasach cedrowych Kalifornii. Dlaczego to właśnie ten gatunek drewna jest kluczowy dla stabilności konstrukcji? Cedr posiada unikalną strukturę włókien, która nie paczy się pod wpływem wilgoci, co zapewnia idealną ochronę dla kruchego rdzenia. Wyselekcjonowane pnie są cięte na cienkie deszczułki z milimetrową precyzją, zanim trafią do kolejnej fazy obróbki mechanicznej. Dalej robi się trudniej, gdy proces przenosi się do kopalni grafitu rozsianych po terytoriach Afryki oraz Azji. Można zauważyć, jak surowy minerał jest wydobywany z głębokich pokładów ziemi, a następnie transportowany do zakładów oczyszczania. Tam grafit zostaje zmielony na pył o cząstkach mniejszych niż mikrony, co jest niezbędne dla uzyskania gładkości pisania. Dopiero po zmieszaniu z odpowiednią proporcją gliny i wypaleniu w temperaturze przekraczającej tysiąc stopni Celsjusza, materiał ten zyskuje twardość i wytrzymałość. Proces dopiero nabiera tempa. Szybkie linie produkcyjne pracują z ogromną częstotliwością, precyzyjnie łącząc drewniane obudowy z gotowymi wkładami grafitowymi za pomocą specjalistycznych klejów syntetycznych. Sprzęt stopniowo nakłada kolejne warstwy lakieru, a zautomatyzowane ramiona manipulatorów obracają każdy element pod czujnym okiem sensorów optycznych. Jednak nawet w tak zaawansowanym technologicznie środowisku niektóre delikatne kroki wciąż wymagają bezpośredniego zaangażowania człowieka.
Doświadczeni operatorzy monitorują jakość wykończenia, sprawdzając spójność struktury drewna i precyzję osadzenia rdzenia, co gwarantuje niezawodność produktu końcowego. Wszystko to składa się na niezwykle złożone procesy stojące za współczesną produkcją przemysłową oraz rzemiosłem, które opiera się próbie czasu. Materiał opuszcza linię montażową, przechodząc w spokojną fazę dystrybucji.